Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii WWE 2K24 MyGM ECW. Przed nami pora na kolejny odcinek. Poprzedni odcinek to był Hell in a Cell Premium Live Event. Przed nami teraz droga do Fastlane Premium Live Event. Będzie to 15 tydzień, więc wydaje mi się, że 20 oczywiście 5 to WrestleMania. To znaczy, że jeszcze będzie jeden event i wątpię, że to będzie SummerSlam. Możliwe, że to będzie Survivor Series. Nie wiem w sumie, ciężko powiedzieć, ale niestety nie będzie właśnie, wydaje się, że w tym roku tego SummerSlam, a szkoda, bo no SummerSlam i WrestleMania to powinny być dwa eventy, które zawsze są jakby w każdym sezonie, ale tak widocznie nie jest. Jeśli chodzi o Hell in a Cell, tam Bron Breakker w świetnym pojedynku obronił pas z Codym Rhodesem, Jey Uso obronił pas w walce z Ciampą i też Sami i Kevin obronili pasy w walce z Tama Tongą i Tanga Loa. Seth Rollins wypada na 3 tygodnie, ale w zamian za to dostaliśmy aż 500 tysięcy, więc łącznie mamy prawie 800 tysięcy i naprawdę no jest pięknie, jest naprawdę pięknie pod tym względem. Nie wiem, czy zrobić już dzisiaj ten main event w tym show, czy następnym Cody Rhodes kontra Bartek w main evencie, bo z jednej strony troszkę się obawiam o tą staminę Cody'ego Rhodesa. O to się troszkę jak obawiam. Chyba żeby dałbym mu pre-match physio i bym liczył, że jednak może kontuzji nie dozna. No w sumie im szybciej, tym lepiej myślę, że zakończy tę rywalizację. No i tak, mamy te pieniądze, więc możemy próbować szukać jakichś osób na pewno. Jeśli chodzi o nasz roster, to tutaj czy jest ktoś, kogo no, nie ma dla niego za dużych planów na przyszłość? To pewnie Ciampa, nie ukrywam, że jakoś nie ma na ten moment planów dla niego zbyt dużych. Jest to bardzo możliwe, że jak się kontrakt mu zakończy, to możliwe, że odejdzie. Spróbujmy się tutaj poszukać. Na przykład tutaj Renowned Stars na początek. Czy kogoś znajdziemy ciekawego? Jest Ricochet, jest Omos. Potencjalnie mogliby to być ciekawi zawodnicy do sprowadzenia, ale nie wiem, chyba jednak nie, będąc szczerym, nie są to jednak takie osoby na tyle dla mnie ciekawe, ale to możemy użyć sobie w sumie, to jest spoko, to możemy użyć, no tam przykład właśnie poszukajmy innych, na przykład Icons. Tutaj jest Randy Orton, no i to mi się już bardzo podoba. Randy Orton, od razu podpiszemy Randy'ego Ortona. Tak jest, a oprócz tego no to chyba z tych niezbyt Cena, tak mówię, Cena już nie pokaże na ECW za to, co robił, więc idziemy dalej. Legends, tutaj czy kogoś znajdziemy jeszcze? O, tutaj już takie osoby niezbyt ciekawe. Braun Strowman, czy chciałbym Brauna Strowmana? Nie wiem w sumie. Tak patrzę na tego Strowmana i Omosa i myślę sobie nad tym, czy na przykład nie zrobić jakiegoś tag teamu z nich, takich jakby dwóch, może powiedzieć jakby takich dwóch gigantów, dwie takie bestie, może powiedzieć, zrobić z nich tag team potencjalnie. Ale nie wiem, na początek może po prostu podpiszmy sobie Strowmana i może w przyszłości wrócę tego Omosa, bo to była taka rywalizacja, jak już to na później. Na przykład potencjalnie może to byliby rywale na WrestleMania dla Kevina i Samiego, taki właśnie stworzony tag team, takich dwóch gigantów jakby razem w tag teamie. Wydaje mi się, że jednak zrobię właśnie ten pojedynek, o którym mówiłem, czyli dajmy pre-match physio Cody'emu i zrobiłbym jednak ten pojedynek. Cody Rhodes kontra Bartek w main evencie tego show. Myślę, że taki pojedynek sobie zrobimy. Tylko jaką stypulację tutaj zrobić?
No, tam zapomniałem, że też w sumie na tym show wszystkie kosztują zero jakby, więc w sumie nie wiem. Special Guest Referee, Steel Cage Match. Co tutaj wrzucić? Backstage Brawl może nie, ale co tutaj wrzucić w sumie? Stamina cost medium, high tutaj jest. Special Guest Referee, no to nie mam kogo tutaj w sumie dać. No kto mógłby być Special Guest Referee na taką walkę? Niezbyt ktokolwiek. Więc nie wiem w sumie. Steel Cage byłoby dobre, bo na pewno by rozwiązało tą rywalizację, więc to w sumie możemy zrobić, żeby na pewno ta rywalizacja była rozwiązana. A w sumie może będzie warto zrobić walkę Romanowi i Bronowi Breakkerowi prędzej czy później Steel Cage match, bo to może właśnie w końcu tą rywalizację mi zakończy. Coś tak wisi długo, a nie chcę tego, żeby to cały czas tak było. Dobra, więc oprócz tego, z kim bym chciał, żeby Bron Breakker zmierzył się na Fastlane? Drew McIntyre wygrał rywalizację z CM Punkiem, więc potencjalnie Drew McIntyre mógłby być opcją, żeby się mierzył z Bronem Breakkerem. Z tych zawodników, no to Kevin mógłby, gdyby nie to, że jednak no, na razie jest tym mistrzem tag teamu. I nie wiem, jak już, to może by mu zrobił kiedyś na tygodniówce walkę o pas i zawalczył, że Bron Breakker go pokonał, ale tak na show, no to nie wiem, może powrót Rollinsa też byłby ciekawy, tylko że wydaje mi się, że jeszcze może, no nie wiem, jeszcze bym mu nie dał tego title shota, no bo odkąd stracił ten pas tag teamowy, no to jedynie kogo w rywalizacji pokonał, to Carmelo Hayesa. Pokonanie w rywalizacji Carmelo Hayesa myślę, że nie powinno od razu dawać taki jakby title match, tym bardziej o pas ECW World Championship. A Drew właśnie pokonał byłego mistrza, dlatego ta opcja Drew mi się podoba na pewno. I wydaje mi się, że z Drew McIntyrem się zmierzy Bron Breakker, tak mi się wydaje. A pas Jey Uso, no to tutaj właśnie myślę, że można byłoby zrobić, jeśli powiem tak, jeśli Bartek wygra z Codym Rhodesem, to na pewno robię taką walkę Jey kontra Bartek, a jak nie, to może nie wiem, w sumie Jey kontra w sumie nie wiem, ktoś z tych zawodników tutaj, może Jey, nie wiem, w sumie Jey Balor, no nie wiem, w sumie zobaczę, jeszcze pomyślę na pewno nad tym. Most Popular Fighter to jest Punk. Do not book. Ale to nie jest jakaś karta, która mnie obchodzi w sumie. Więc może nie. Will receive a popularity boost until week 15. No mogę tam zrobić. Nie, aż tak mnie nie interesuje ten popularity boost, ale w sumie czemu nie? Będziemy mogli to zrobić. Więc kogo byśmy zobaczyli w openerze? Myślę, że możemy zobaczyć Drew McIntyre'a w openerze. Drew McIntyre kontra w sumie Randy Orton. To może nawet być dobra walka. Tak jest. I w sumie możemy zrobić właśnie walkę Balor Punk tutaj. W sumie, żeby właśnie mieć to odhaczone. Jeszcze na przykład walka pod względem staminy. Na przykład niech Roman się zmierzy w sumie. Roman niech się zmierzy może z Bronem Strowmanem w sumie. Miałem jeszcze taki pojedynek.
Albo jakiś tag teamowy może pojedynek na przykład zrobić, tylko jaki potencjalnie tag teamowy pojedynek byłby to? Myślę, że Tama Tonga i Tanga Loa, tylko naprzeciwko jakiegoś innego tag teamu może. Czy mógłbym taki tag team stworzyć? No pewnie nie. Z tych zawodników to pewnie nie. Chyba że po prostu jakby na przykład nie, może jakiś triple threat zróbmy zamiast samych one-on-one meczów, na przykład triple threat Roman Reigns, Braun Strowman i jeszcze do tego może Ciampa albo Carmelo, nie wiem w sumie. Może niech to będzie Ciampa, może niech to znaczy będzie Carmelo, taki triple threat możemy zrobić jeszcze przy okazji. Jakieś call tutaj pewnie nie będziemy robić. Choć nie, właśnie tak myślę nad tym Jeyem. Z kim on by potencjalnie walczył? No poczekam może w sumie tutaj na tę decyzję, bo tak mówiłem, jeśli Bartek wygra, to na pewno powinien walczyć, a jak nie, to ktoś inny. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc myślę, że show mam tutaj gotowe. Jeśli chodzi o promo, to ci pretendenci z jednej strony może im, ale w sumie z drugiej strony oni nie będą tutaj na dłużej, więc nie wiem, czy w sumie jest sens, czy nie. Czy jakiś call tutaj bym robił pewnie, z tych zawodników pewnie nie. Więc nie wiem w sumie. No będę szczery, właśnie te osoby możliwe, że jakby jak zakończą się kontrakty, to już nie będą u mnie, pewnie, bo nie mam dla nich za dużych planów, więc po prostu Sami, Kevin i Bron, niech oni będą mieli self promo, bo w sumie to są oczywiście dla mnie istotne osoby, więc niech nasi mistrzowie na tym show będą jako osoby, które robią proma. I tak będzie wyglądało to show. Main evencie ten Steel Cage match, żeby zakończyć rywalizację. Ja tak ogólnie myślę w sumie sobie właśnie o to, najpierw chcę ułożyć to title match i wtedy zobaczyć, kto jest dostępny potencjalnie pod jakieś rywalizacje. Ale myślę, żeby, też miałem w sumie zrobić taką walkę na SummerSlam, ale no na SummerSlam nie ma, więc nie będzie tej walki. Chciałem zrobić Punk Roman jakby. I może to walkę zrobię na WrestleMania, na przykład sobie tak myślę. No bo na WrestleMania będziemy na pewno mieli oczywiście trzy pojedynki o pasy, no i jeszcze jakieś dwie walki będą. I taka walka Punk Roman myślę, żeby naprawdę byłaby dużą walką. Więc zobaczymy. No taka właśnie walka myślę, że już byłaby jedną walką, którą bym chciał zrobić na WrestleMania, Punk i Roman. I wtedy mielibyśmy cztery pojedynki. W sumie znaczy jeszcze nie wiem, kto z kim będzie walczył o pas tak naprawdę, więc jeszcze nie mogę też być pewny tego. Dobra, więc myślę, że możemy zaczynać to show. Myślę, że tutaj wszystko już mam gotowe, jeśli chodzi o ten pojedynek. Jeśli chodzi znaczy o to show ogólnie, Show Logistics. A w sumie mógłbym Show Logistics tutaj kupić może Tier 4 którejś z tych. Show Quality 11, Unlocks Last Man Standing. Nie mam jeszcze Last Man Standing meczu czasem? Nie mam, no to nie wiem w sumie. Chyba że to, a nie w sumie, a Unlocks to jest, dobra. Nie patrzyłem tutaj. Czy to Unlocks No Holds Barred?
Show quality plus 14, tutaj plus 14, fans gain 2000, fani mnie aż tak szczerze nie obchodzą. Casket match tutaj odblokowywuję. Wolę No Holds Barred chyba, bo bardziej praktyczne, myślę. No nie, myślę, że to możemy. Crew myślę, że możemy ulepszyć. Tak jest, zróbmy to. Dobra, więc teraz confirm booking. Wszystko chyba mogę już zrobić. No tak, wydaje się, że wszystko jest gotowe, a więc confirm booking klikamy. Mamy w stolicy USA, Waszyngton. To będzie show takie specjalne, może tutaj Steel Cage Match właśnie będziemy mieli. I Drew McIntyre kontra Randy Orton. Randy Orton wraca na ECW i przegrywa z Drew McIntyrem. To lepiej, bo Drew McIntyre ma być właśnie rywalem Brona Breakkera na Fastlane, więc tym lepiej, że on wygrywa. Sami plus 2 popularności. Punk i Balor. Ten pojedynek kończy się zwycięstwem CM Punka. To myślę, że lepiej. Uważam, myślę, że Punk wygrał. Kevin Owens plus 5 aż popularności. No, Kevin Owens ma wszystko, żeby być World Champion naprawdę. Dużo wygrywa walk, jest popularny, no wszystko praktycznie ma. Myślę, że tam walkę będę musiał mu kiedyś sprawić. Roman, Bron i Carmelo, ten triple threat kończy się zwycięstwem Romana Reignsa. To dobrze, bo liczę na takie duże zwycięstwo Romana. Bron Breakker self promo plus 1. I ten main event. Kto wygra ten main event? Zwycięzcą main eventu jest Cody Rhodes jednak. Dobra. Rywalizacja zakończona. Kontuzji chyba nie ma. No to nie wiem w sumie teraz, no to czy Jay, Bartek robić walkę? Nie wiem, jeszcze muszę właśnie zastanowić się nad tym. Bo ogólnie to myślę, że byłaby rywalizacja, którą bym zrobił na 2 tygodnie jakby. Chyba że w sumie wiem, może jaką walkę. Może jednak w sumie nie powinienem dawać tego title shota, bo następne show, jakie będzie, czyli prawdopodobnie będzie to Survivor Series, to tam zobaczymy ten Fatal 4-Way, bo miało to być na SummerSlam, ale jak nie ma SummerSlam, to myślę, że zrobimy to na Survivor Series. 2 weeks off, masz 0 staminy, więc na pewno 2 weeks off dostaniesz. Again? No nie, przykro mi, ale no nie, nie ma sensu, ta rywalizacja się zakończyła. Ta rywalizacja się po prostu zakończyła, nie ma sensu tego robić. A więc właśnie skoro nie ma SummerSlamu, to ten Fatal 4-Way bym zrobił na tym ostatnim evencie przed WrestleMania. I tam myślę, że dałbym właśnie Bartka w akcji, bo powiem tak, sezon ma dobry na pewno, może tą walkę nie wygrał, a za to jeśli go tam chcę wrzucić, no to może nie będę go dawał do jakiegoś teraz title shotu. No chyba że znaczy w sumie o World Title. Jakby ktokolwiek będzie teraz walczył o World Title, czyli McIntyre, to nie zawalczy potem w tym Fatal 4-Wayu. I myślę właśnie nad tym, jakby to wyglądało potencjalnie. Myślę, że ten Fatal 4-Wayu, na przykład może skoro mamy Randy Ortona, może ten Fatal 4-Wayu byłby Orton, byłby właśnie Bartek, byłby Seth i byłby. Tak właśnie myślałem nad tym, nie ukrywam, Kevinem nawet, żeby go wrzucić jednak, na przykład do takiego Fatal 4-Wayu. Może taki byłby to Fatal 4-Way. Dobra, czyli tak, no jednak muszę sobie pomyśleć. Ten title match, może w sumie zróbmy, to może być nawet ciekawe, myślę, rywalizacja Jey Uso kontra Bartek, to może być nawet dobra rywalizacja. Chyba że Balor może jednak w sumie, bo Balor jak... No może Balor jednak w sumie, bo dla Balora bym miał mniejsze plany.
Na ten moment, więc może Balor. W sumie właśnie dla Balora nie mam za dużych planów, więc może i właśnie Finn w sumie byłby lepszą opcją. No myślę, że tak. Finn byłby dobrą opcją, bo Bron to jakby wiadomo, mistrzowie mają swoje plany. Drew z Bronem Breakkerem. Seth właśnie nad nim myślę, żeby mu dać tą walkę o walizkę, więc myślę, że dlatego nie chcę mu dawać na ten moment jakiegoś title shota nawet jakiegokolwiek. Punk, tam mówiłem, ja mam dla niego, no na ten moment nie mam zbytnio planu, ale ostateczny mój plan to, żeby na WrestleMania zmierzył się z Romanem Reignsem. Cody, szczerze na ten moment też nie mam zbytnio dla niego planów, ale on jest też jakby, ma zero staminy, więc na razie niech odpoczywa. Carmelo Hayes mógłby też być opcją, ale myślę, że świeżo po tym, jak przegrał z Sethem rywalizację, nie powinien walczyć o pas. Tam mówiłem, Bartek, no to walka, walizka, bym chciał myślę taką walkę zobaczyć. Tam mówiłem, Balor nie ma zbytnio planów, Lashley miał już walkę, Orton dopiero co się pojawił, Ciampa miał dopiero walkę, Strowman się dopiero pojawił, ci mają też, no to myślę, że Balor tak jakby mi tutaj pasuje, dlatego myślę, że możemy tutaj potencjalnie zrobić call-outa. Niech Balor zrobi call-outa na Jayu w sumie. Tak jest, bo Jay jest kontuzjowany, więc nie może tutaj być, ale niech zrobi na nim call-outa. W main evencie nie wiem w sumie jeszcze kogo zobaczymy w tym main evencie. A tak, to jest jedna rywalizacja. Breakker, McIntyre nie będę robił rywalizacji, no bo nie ma jak w sumie. Myślę, że możemy zrobić tag team callout. Tak jest, tag team callout zróbmy. Tama Tonga i Tanga Loa na Kevinie i Samim. Myślę, że w main evencie jaką walkę byśmy potencjalnie zobaczyli. Czy jakaś jest rywalizacja, którą bym na ten moment chciał zrobić? Ja tak sobie myślę o tych pojedynkach. No Randy to jest Drew McIntyrem zaczął, niezbyt jestem fanem tej rywalizacji. Czy CM Punk? No CM Punk na ten moment, no nie wiem, nie będę mu robił z Romanem, więc nie mam na ten moment jakiejś rywalizacji dla niego mega, bym powiedział. No chyba że z Bobym bym mógł zrobić, jak Bobby wróci na przykład na ten moment. Albo z Bartkiem w sumie rywalizacja. W sumie. Nie byłaby to zła opcja, bo w sumie i tak właśnie jeden i drugi na ten moment nie mają za dużych planów. Na ten moment, bo tam wiem, no jakiś Fatal 4-Way Ladder Match, tam będzie Bartek, ale teraz no to nie ma planów, no to w sumie taka walka z CM Punkiem myślę, że mogłaby być nawet spoko, tylko może nie w main evencie, a w openerze może. W main evencie już był Bartek przed chwilą. Oprócz tego Cody, no to na ten moment nie ma co mu tworzyć rywalizacji, no bo jest, no ma zero staminy. Carmelo, no nie wiem, jedynie co tutaj właśnie Ciampa, bo Lashley, no właśnie Lashley myślę, że mógłby mu stworzyć rywalizację na przyszłość. Roman no to z Punkiem na ten moment cały czas ma i tak to jest Breakerem, więc nie ma sensu to robić. Randy, no właśnie Randy niby zaczął rywalizację z McIntyrem, co nie jestem fanem. Może zróbmy walkę z Strowman i Strowman może z Ciampą, na przykład jakby zrobili walkę, tylko nie w main evencie. W main evencie to właśnie w sumie nie wiem, kogo bym zobaczył. Może Drew McIntyre w main evencie, tylko że nie z Randy Ortonem. Może z jakimś innym zawodnikiem. Jak na przykład Kevin Owens. W sumie to może i dobra walka. O dwóch, bym powiedział, że czołowych zawodników w tym sezonie, więc może taka walka mogłaby tutaj być. Potencjalnie.
Taki pojedynek moglibyśmy zrobić. Oprócz tego jeszcze z heelów mamy mniej heelów czy więcej? Mniej heelów, więc tak, no kogo bym. Bron myślę, że nie będzie, bo ma dalej niską staminę. Ciampa mógłby się zmierzyć z tych face'ów, no to w sumie mógłby się z Carmelo na przykład zmierzyć. Jeszcze mieliśmy ich niedawno w Triple Threacie, więc nie, niech teraz mam taką walkę one on one. Roman kontra Braun Strowman może w sumie. Albo w sumie Randy też może być. W sumie czemu nie? Bo tutaj widzę, że pasuje ten styl, więc w sumie może być. Też taka walka może być tutaj na pewno. Tutaj call out, tutaj call out. Oprócz tego, no to tutaj myślę, że możemy. A z Cody'ego nie mogę, bo byłby zły, więc w sumie Strowman. Dajmy mu self promo, bo tak jak mówiłem, na pewno rozważam opcję potencjalnie takiego pojedynku tag teamowego Sami i Kevin kontra takich dwóch, może powiedzieć, gigantów, dwie bestie, takie Strowman i Omos. To mógłby być taki nawet ciekawy tag team, Omos i Braun Strowman, taki właśnie, tam wiem, dwa giganty. Jakby nie mogę chyba bardziej takiego, może powiedzieć, zrobić tag team pod względem tych gigantów, no bo w rzeczywistości na przykład to z takich gigantów to właśnie Strowman i Omos są takie dwóch największych gigantów, bo na NXT na przykład jest Oba Femi, ale Oba Femiego tutaj nie ma, więc to właśnie to mógłby być taki tag team w sumie, który mógłbym stworzyć, takie dwie absolutne właśnie bestie. A to możemy w sumie tutaj zrobić promo. Do not book your most popular giant. Limited stock mnie nie interesuje. Promise 2 weeks rest, no to będzie pierwszy tydzień. Tama Tonga następną walkę nie ma z Kevinem na razie. Dobra, więc chyba. A w sumie mogę sprawdzić ponownie jakby jakieś osoby, czy znajdziemy tutaj. Renowned Stars, nie wiem, myślę, że najlepiej szukać w Icons. Tak mi się wydaje. Mamy Edge'a, mamy Stylesa, mamy Batistę. Którego z nich najbardziej bym chciał podpisać? Nie wiem w sumie szczerze. W sumie bym tu kilku ich podpisał, nawet nie ukrywam, ale nie wiem, kogo najbardziej bym chciał. Batista to byłaby fajna opcja na WrestleMania, jakąś walkę zrobić Batiście. Myślę, że taka rywalizacja, którą w sumie ja bym nawet zobaczył, to Styles i Punk, myślę. Dlatego podpiszmy Stylesa. Podpiszmy może, a może Batista, może w przyszłości pojawi Batista. Podpiszmy też Edge'a w sumie, czemu nie? Więc mamy dwóch nowych zawodników. Oni potencjalnie zadebiutują na następnych tygodniówkach. I w taki sposób będziemy może aktualizowali jednak te niektóre pojedynki. O pasy, czy to walizkę, no niektóre rzeczy będziemy aktualizowali. Podpisałem właśnie tych zawodników, no bo prawdopodobnie Ciampa, on nie będzie miał kontraktu przedłużonego, bo w sumie tam mówię, nie mam zbytnio dla niego planów. Tama Tonga i Tanga Loa za te 4 tygodnie też im kontraktów nie przedłużę, więc tu się zwolnią 3 miejsca w rosterze. Dobra, więc możemy teraz, choć w sumie tutaj może jakaś stypulacja, może jakiś tables match. Niech będzie w sumie tables match tutaj. Tutaj możemy jakiś Falls Count Anywhere też wrzucił w sumie, czemu nie. I taki możemy zrobić show. Confirm booking, klikamy.
Tutaj w Nowym Orleanie mamy to show i zaczynamy. Pierwszy pojedynek kończy się zwycięstwem CM Punka. CM Punk wygrywa tą walkę. Czy rywalizacja się zaczyna? Zaczyna, więc może i właśnie tą rywalizację będziemy kontynuować. No tutaj się niestety nie zaczęła rywalizacja, ale to może będzie trwało dwa premium live eventy, rywalizacja Balora i Jaya, więc nie musi to teraz już zaczynać. Roman kontra Randy, tutaj wygrywa Roman Reigns, więc Roman zaczyna zgarniać ostatnio zwycięstwa. Tutaj jest trzeci poziom rywalizacji. Ciampa kontra Carmelo. Wolałbym, żeby Carmelo wygrał i wygrywa Carmelo. A też Carmelo wypada na 2 tygodnie. Braun Strowman plus 1 popularności. No i ten main event, kto wygra? Drew McIntyre, więc Drew McIntyre naprawdę ostatnio zwycięstwo za zwycięstwem. Wygrał z Ortonem tydzień temu, teraz wygrywa z Owensem. Na Hell in a Cell wygrał z Punkiem. No to jest zdecydowanie number one contender do walki o pas ECW World Championship. 122 tysiące. Będziemy musieli przedłużyć kontrakt z Balorem teraz. Co zrobimy? No bo tam mówię, Balor na ten moment myślę, że mógłby być moim pretendentem. Więc z Balorem przedłużymy. Myślę, że od razu mu przedłużę, bo nie jest zbytnio szczęśliwy jego moral, więc to myślę, że mu podbuduję to. A to tak właśnie będzie najlepiej. Both Edge i Strowman. Powiem tak, jak chcesz. Jak chcesz. Jak chcesz takie wyzwanie, to może być takie wyzwanie dla ciebie. A nie wiem, w sumie. A czemu? To jest 10 tysięcy w sumie. Jak sobie zrobią, nie ma problemu. Aha, do not put Kevin Owens, to jest to the moon, a on chce, a nie, to nie on chce walczyć o McIntyre, dobra. Myślałem przez chwilę, że to McIntyre właśnie i chce walczyć i też jest do not put właśnie McIntyre, ale nie, to jest o Kevina, dobra. Czyli to show, no to show, tutaj już nie będziemy nowych osób podpisywać, pewnie zadebiutuje tutaj na tym show kilku nowych zawodników, Edge, Styles, myślę, że oni zadebiutują. Zobaczymy, będę musiał jednak właśnie przemyśleć, może jednak skoro się pojawił Styles i Edge, to niektóre rywalizacje albo walki muszę przemyśleć jednak inaczej zrobić. No pomyślę jeszcze na pewno, pomyślimy, jak to będzie wyglądało. Teraz będę już kończył. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!